No to lecimy z szybkimi strzałami z G P W, bez podkładek, bez wazeliny, prosto między oczy. Kto sypie złotem, a kto zalicza zjazd, jak majonez po terminie? Rozpoczynam giełdową egzekucję. Sówka wyciąga tasak, a ty notuj, zanim znowu przepuścisz okazję życia, jak ostatnią wypłatę w galerii handlowej. Let's go, cyber_Folks. Hostingowy terminator. Z modemem w duo znaczy pyłku serwerowni. Zysk netto, co prawda spadł z piętnastu przecinek siedem do trzynastu przecinek trzydzieści pięć bańki, ale za to operacyjnie to jest już piekarnik na turbo. EBITDA sześćdziesiąt jeden przecinek osiem do pięćdziesięciu jeden milionów złotych. Przychody sto dziewięćdziesiąt jeden milionów złotych. Wzrosty takie, że aż spłonął wykres. Do tego przejęcie Shopera i jadą jak Pendolino przez e-commerce. Jak tak dalej pójdzie, to będą hostować same siebie w chmurze pieniędzy. Rainbow Tours sprzedają wakacje szybciej niż promocje na haluksy w aptece. trzysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy dusz już klepnęło wycieczki na lato dwa tysiące dwudziestego piątego. To dziesięć procent więcej niż rok temu. Sezon dopiero się rozkręca, a oni już liczą banknoty jak Janusz przed zakładami. Gruby lot w ciepłe kraje i jeszcze grubszy w kasie. X T B dwa dwa Z W Investment Group wyprzedaje dziewięć przecinek cztery miliona akcji po siedemdziesiąt osiem złotych, ale dalej trzyma trzydzieści pięć przecinek siedemdziesiąt osiem procent udziałów i zamyka resztę w sejfie na pół roku. Typowa zagrywka. Sprzedam, zarobię, podbiję kurs i wrócę po resztę. A X T B, jak zawsze, zarabia nawet jak inwestor panikuje. Pełen etat zadrukowanej gotówki I M S. Chłopaki od marketingu sensorycznego walnęli największą wypłatę w swojej historii, dziesięć przecinek sześć miliona złotych dla inwestorów. Dywidenda skromna jak napiwek po kebabie, zero przecinek szesnaście złotych, ale dokładają skup akcji po osiem zeta. Krótko, dziękujemy za zaufanie, teraz oddajcie nam trochę z powrotem. Citi Handlowy. Tu się dzieją rzeczy poważne. jeden przecinek trzydzieści cztery miliarda złotych dywidendy, dziesięć przecinek dwadzieścia dziewięć złotych na akcję. Tak się robi giełdową bombę, a nie jakieś śmieszne grosze. Kto miał, ten ma. Kto nie miał, teraz ogląda, jak sąsiad jedzie nad morze za cudze dywidendy. Zostawili sobie tylko czterysta czterdzieści dziewięć milionów na drobne zakupy, wiadomo. Orlen. Zaskoczenie roku. Nie ropa, nie paliwa, tylko wiatraczki. No dobra. Morska farma wiatrowa o mocy jeden przecinek dwa gigawata w Łebie. Nowa baza serwisowa robiona z Kanadyjczykami. Czyli Orlen to teraz nie tylko diesel i kabanosy, ale też zielona rewolucja z rybą w tle. Tylko błagam, niech nie zaczną montować wiatraków na stacjach. Unibep i tu się zaczyna krwawy rozjazd. Rok temu trzydzieści osiem baniek na plusie, a teraz pięć i pół miliona straty dla akcjonariuszy, cztery bańki straty ogółem. Zamiast budować zysk, chyba grali w jengę i wszystko się posypało. Ktoś zamienił żelbet na kisiel i teraz w raporcie finansowym zostały tylko echo i dym. Bloober Team. Chłopaki od horrorów właśnie sami zafundowali księgowy thriller. dwadzieścia trzy przecinek dwa miliona zysku za dwa tysiące dwudziesty czwarty, ale ani grosza dla inwestora. dwa przecinek osiem miliona poszło na zasypanie księgowych zwłok z poprzednich lat, a reszta dwadzieścia przecinek cztery miliona do kapitału zapasowego. Czyli trzymamy na czarną godzinę, powodzenia i do widzenia. Dywidenda? W kolejnym życiu, może w grze. Z M Ropczyce, klasyk z pieca rodem. Producent materiałów ogniotrwałych, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym sam się zjarał. Strata jeden przecinek zero pięć miliona złotych, a rok wcześniej piętnaście przecinek siedem miliona zysku. Tak się kończy skok na główkę do gorącego pieca, ale uwaga, proponują dywidendę jeden złoty dziesięć groszy na akcję z kapitału zapasowego. Czyli dziś jesteśmy biedni, ale jeszcze mamy coś zakopane w ogródku. Dywidenda z przeszłości, przyszłość w ogniu i pamiętaj, na G P W albo jesteś sępem, albo zostajesz suchą padliną. Kliknij suba, zanim znowu przegapisz okazję, która wali zyskiem po oczach. Sówka out.